Ból, nieszczęście, płacz, agonia, rozbite rodziny, rozwody, zakłady dla obłąkanych, szpitale, areszty, sądy i więzienie. Człowiek otrzymuje zapłatę.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Chwała wielkiemu imieniu Pana Boga. Czy wszyscy są dzisiaj szczęśliwi? Otóż dzisiaj będzie wam trochę trudniej uwierzyć, że temat mojego kazania mieści się w Słowie Bożym. Mój temat na dziś brzmi następująco. Służ diabłu, dobrze ci zapłaci.
Boży Głos w czasach ostatecznych.
Czy wierzycie w to? Posłużę się Bożym Słowem, Biblią, by wam udowodnić za pomocą biblijnego argumentu, że za każdą służbę wyświadczoną diabłu człowiek dostaje wypłatę czekiem wraz z premią. A jeśli się z tym nie zgadzacie, napiszcie do mnie list i poproście o książkę pod tytułem Służ diabłu, dobrze ci zapłaci. Przedstawia ona biblijny dowód, że człowiek otrzymuje za taką służbę zapłatę wraz z dodatkową premią. Zapłatą jest cierpienie, ból, nieszczęście, agonia i płacz. Premia to choroby, dolegliwości i słabości. Dlaczego tak jest? Za każdą służbę wyświadczoną diabłu otrzymujesz zapłatę z nawiązką. Lecz ktoś może powie, służę diabłu, żyję w grzechu, a żadnej zapłaty nie otrzymałem. Posłuchaj, ten czek może być spóźniony, ale na pewno go otrzymasz. A jeśli nie zrobisz nic w tym kierunku, by go zatrzymać, to pewnego dnia otrzymasz za swoją służbę wieczną odpłatę. Zamówcie tę książkę Służ diabłu, dobrze ci zapłaci. Niech będzie w waszym domu. Niech przeczytają ją wszyscy wasi przyjaciele i sąsiedzi. A teraz słuchajcie uważnie wiersza z Biblii, który wybrałem na dziś. Jechałem kiedyś autostradą. Na drodze zdarzył się wypadek. I tak się złożyło, że byłem pierwszą osobą, która znalazła się na miejscu wypadku. W poprzek mostu leżał rozbity samochód. Był zupełnie roztrzaskany. Myślałem, że doszło do kolizji dwóch pojazdów, lecz był to tylko jeden samochód. Mimo to był zupełnie rozbity. Kierowca był martwy, przebity na wylot kolumną przekładni kierownicy. Obok kierowcy, na przednim siedzeniu pasażera, była młoda pani. Miała zupełnie zmasakrowaną twarz. Drzwi z jej strony były zgniecione. Było widać, że głową rozbiła przednią szybę, lecz potem coś szarpnęło ją z powrotem. Odłamki szkła zupełnie pocięły jej twarz. Miała przecięte gardło. Kobieta wykrwawiała się. Czy wiecie, co się stało? Ten samochód przyjechał, zjeżdżając stromym zjazdem i rozpędzony uderzył w wielki betonowy przyczółek mostu. Pod wpływem tego uderzenia samochód uległ zupełnemu zniszczeniu. Dosłownie przeleciał trzydzieści metrów i spadł w poprzek na środku mostu.
Lecz wszędzie dookoła leżały porozrzucane butelki wódki i piwa. Ten samochód był dosłownie przesiąknięty alkoholem. Ta biedna dziewczyna wykrwawiała się, a wszystko było przesycone niesłychanym odorem wódki, takim, którego nie zniósłby chyba nawet alkoholik. Robiliśmy wszystko w celu wydostania dziewczyny z samochodu, lecz okazało się, że silnik zerwał się z mocowań i został przemieszczony zupełnie do tyłu, miażdżąc jej nogi pod przednim siedzeniem. Chcieliśmy go wyciągnąć, ale się nam nie udało. Z naprzeciwka nadjechali uczniowie z jakiegoś liceum. Zatrzymali się. Trzech licealistów wysiadło z samochodu. I kiedy zobaczyli ten tragiczny wypadek, martwego mężczyznę przebitego przekładnią kierownicy, krew płynącą z ran tej dziewczyny, proszę słuchać, kiedy poczuli ten odór wódki, zobaczyli butelki wódki i piwa. Jeden z tych młodzieńców zasłabł i leżał na poboczu. Drugi usiadł na stopniu swego starego samochodu. Obserwowałem go. Miał może osiemnaście lat. Złapał się za głowę i usłyszałem, jak zaczął się modlić. Powiedział: mój Boże, już nigdy w życiu nie wypiję nawet kropli alkoholu. Zwróciłem się do podróżującego ze mną pastora. Gdyby każdy młody człowiek z twego kościoła miał okazję zobaczyć tę scenę, ludzkie zwłoki, tę młodą kobietę, która kiedyś była piękna, lecz teraz jej życie jest zrujnowane na zawsze, nie musiałbyś wtedy wygłaszać więcej ani jednego kazania o tym, że człowiek otrzymuje zapłatę za każdą służbę wyświadczoną diabłu.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Ten okropny widok był bardzo pouczającym doświadczeniem dla tego człowieka, przekonywującym go o tym, że człowiek otrzymuje zapłatę. I podczas gdy ten młodzieniec się modlił, Bóg przemówił do mnie i oto co usłyszałem. Rozpoznałem, że było to miejsce Bożego Słowa z listu apostoła Pawła do Rzymian, rozdział szósty, dwudziesty trzeci wiersz, który mówi: zapłatą za grzech jest śmierć. Zapłatą za grzech jest śmierć. I tam na tym miejscu Bóg przekazał mi to przesłanie. Służ diabłu, dobrze ci zapłaci. Choć może ci się czasem wydawać, że nie otrzymujesz zapłaty, lecz z pewnością ją otrzymasz. Ból, nieszczęście, płacz, agonia, rozbite rodziny, rozwody, zakłady dla obłąkanych, szpitale, areszty, sądy i więzienie. Człowiek otrzymuje zapłatę.
Dlaczego tak jest? Bo jeśli będziesz służył diabłu, będziesz musiał być za to wynagrodzony. I pamiętajcie o tym, jeśli żyjecie dla diabła, on może zapłacić wam za tę służbę, kiedy będzie na to gotowy. Lecz w ramach premii, mój przyjacielu, otrzymasz chorobę, dolegliwość i słabość, bowiem jest o tym napisane w Biblii w dwudziestym ósmym rozdziale piątej Mojżeszowej, gdzie wyszczególnione są wszystkie choroby, dolegliwości i słabości. I w Biblii pisze wyraźnie, zapoznajcie się z dwudziestym ósmym rozdziałem piątej Mojżeszowej, że wszystko to przychodzi na nas dlatego, bo nie słuchamy głosu Pana Boga naszego. Na koniec chcę powiedzieć następującą rzecz. Za każdą służbę otrzymujesz od diabła wynagrodzenie. Zapłaci ci za każdą godzinę pracy. Nie zapomnij też, że otrzymasz jeszcze premię, a jest to rak, artretyzm, katarakta, ślepota, choroba umysłowa i tym podobne. Wszyscy otrzymają zapłatę. Lecz pamiętaj, możesz dzisiaj ją zatrzymać. Zrób to lepiej teraz, kiedy jeszcze jest to możliwe. Można to zrobić tylko w jeden sposób. Jak? Uklęknij na kolana, jak tysiące ludzi, którzy zrobili to samo, modląc się tutaj na każdym zgromadzeniu. Powiedz: Boże, zmiłuj się nade mną, grzesznikiem. Dostałem już zbyt wiele czeków od diabła. Pragnę pokoju, Panie Boże. Pragnę teraz zwycięstwa nad grzechem. Pragnę teraz silnego i zdrowego ciała. O Boże, zatrzymaj tę zapłatę. Nie chcę już więcej żadnej premii. Przebacz mi grzechy i zbaw moją duszę. W tej właśnie chwili możesz zatrzymać tę zapłatę. Czy jednak wiesz, co się z tobą stanie, jeśli mnie nie usłuchasz i znajdziesz się w wieczności? Otrzymasz wieczną zapłatę. Pochylcie teraz głowy. Teraz poproszę Boga, by zbawił każdego grzesznika, który wysłuchał tego kazania. Mój Panie, Boże, zbaw każdego grzesznika, który wysłuchał tego kazania. Niech nie pójdzie do piekła nikt spośród tych, którzy je usłyszeli. Prosimy o to dla chwały Boga. Amen.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Przypominam sobie, jak pewnego razu leciałem wieczorem z Chattanooga. Samolot musiał lądować w Memphis w stanie Tennessee. Umieszczono mnie w wielkim, wytwornym hotelu. Potem zadzwonili do mnie i powiedzieli, że samolot poleci dalej, następnego dnia o godzinie siódmej rano. Wyszedłem z hotelu, chcąc wysłać trochę listów do znajomych. Kiedy tak szedłem, Duch Święty powiedział do mnie: idź dalej. Szedłem po prostu dalej, aż znalazłem się w murzyńskiej dzielnicy. Kiedy tam stałem, pomyślałem: o rety, popatrz, która godzina. Ten samolot ma za chwilę odlot. Lecz Duch Święty mówił do mnie ciągle: idź tylko dalej.
Więc szedłem dalej.
I kept on walking.
Przypadkiem zobaczyłem stojącą przed jedną z tych murzyńskich ruder, gdzie mieszkali ci biedni murzyni i opierającą się o płot typową starszą murzyńską kobietę.
I happened to look way down there one of those little colored shacks where the colored people was living poor down there. The old ancient mama typically is a boy's shirt tied around her head, leaning over the, like that.
Głowę miała obwiązaną taką chłopięcą koszulką. Idąc śpiewałem: Halleluja, cieszę się, że jestem takim jak dawni chrześcijanie.
I was going along there singing, I'm so glad that I can say I'm one of them.
Lecz ciągle w sercu zadawałem pytanie: Boże, czego sobie ode mnie życzysz?
Oh, hallelujah. What do you want, Lord? One of them.
Śpiewałem sobie: cieszę się, że jestem jednym z nich, napełnionych Duchem Bożym chrześcijan.
I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them.
Czy wierzycie w to, że Duch Boży może kierować krokami człowieka?
You believe in led by the
Tak, było to przed czternastoma laty.
It's been about fourteen years ago.
Patrzyła przez płot.
She looked over the fence.
Kiedy dzieliło mnie od niej kilkanaście metrów, zauważyłem, że ta starsza czarnoskóra pani śledzi mnie wzrokiem.
I was about oh, half city block from her, and I seen this old colored lady eye me right down, you know.
Wiecie, przestałem śpiewać i podszedłem do niej.
I just singing, so I walked no down. I got close to her.
Na jej grubych policzkach zauważyłem wielkie krople łez.
Great big tears on them big fat cheeks.
Popatrzyła na mnie i rzekła: Dzień dobry, panie pastorze.
She looked at me and said, "Good morning, Parson."
Powiedziałem: Dzień dobry, pani.
I said, "How do you do, Auntie?" And she turned around, she laughed, and that big smile across her face.
Uśmiechnęła się szerokim uśmiechem. Powiedziałem: Skąd pani wiedziała, że jestem pastorem?
I said, "How'd you know I was a parson?
Tam na południu kaznodzieję nazywano pastorem.
Down south, you know, a preacher's a parson." She said, "I know you're coming."
Wiedziałam, że tu przyjdziesz, odpowiedziała. Skąd to pani wiedziała?
And I said, "How do you know that?
Czy pani mnie zna? Ależ nie, lecz wiedziałam, że tu przyjdziesz.
Do you know me?" She said, "No, sir." And she said, "I know you're coming."
Czy słyszałeś historię Szunamitki z Biblii?
She said, "You ever hear the story about the Shunammite woman?"
Chodzi o kobietę, która okazała gościnność Bożemu prorokowi Elizeuszowi.
I said, "Yes, sir."
Ona nie miała syna. Jej mąż był w podeszłym wieku. Lecz Elizeusz powiedział jej, że będzie miała syna. Słowa proroka się sprawdziły. Kiedy kilka lat później syn zmarł na skutek wypadku, Elizeusz modlił się do Boga, który przywrócił chłopca do życia. A więc ona zapytała, czy słyszałeś historię Szunamitki z Biblii?
And she said, "I know you're coming." I said, "You ever hear the story about the Shunammite woman?" I said, "Yes, sir."
Tak, odpowiedziałem.
And she said, well, she said, "I was that kind of woman."
Znam tę historię. Ja jestem taką kobietą.
She said, "The Lord gave me a baby, and I told her, told him I I'm a poor woman.
Pan Bóg darował mi dziecko i powiedziałam Bogu, że je wychowam.
I wash and work for white folks for a living."
Jestem biedna. Zarabiam na utrzymanie piorąc i pracując u białych ludzi.
She said, and he told me that he, he gave me the baby, and I told him I'd raise him.
Bóg powiedział mi, że On daje mi to dziecko, więc obiecałam Bogu, że je wychowam.
Said, I raised him the best I know how, but said, Parson, you got amongst the wrong company.
Wychowałam je najlepiej jak umiałam, lecz pastorze, mój chłopiec zaczął zadawać się z niewłaściwym towarzystwem.
He got a disease. We didn't know nothing about it.
Zaraził się chorobą, o której dowiedzieliśmy się dopiero wtedy, gdy była już bardzo zaawansowana.
He got an advanced stage, and he's dying. And on the bed said, he's been unconscious now two days.
I teraz umiera tam w łóżku.
And the doctor man come and said, done eat up his heart and so forth, got into his bloodstream so bad to damage him so that the stuff that they give him wouldn't help him.
Od dwóch dni jest już nieprzytomny. Lekarz przyszedł i powiedział, że choroba pochłonęła mu serce, dostała się do krwiobiegu i zniszczyła go do tego stopnia, że żadne lekarstwa mu już nie pomogą.
And said he's dying, and said, I just can't stand to see him die sinner.
Powiedział, że on umiera, a ja nie mogę patrzeć, jak on umiera, będąc grzesznikiem, powiedziała.
And said, I prayed and I prayed, said all night long I prayed till he's unconscious, he don't know nothing.
Modliłam się nieustannie, modliłam się przez całą noc. On jest nieprzytomny i nic nie wie od dwóch dni.
And he hadn't for two days. Said, I prayed, I said, Lord, you give me that baby.
Modliłam się, Boże, Ty dałeś mi to dziecko, tak jak Szunamitce, lecz gdzie jest Twój prorok, Elizeusz?
And said, like you did the Shunammite woman. Said, where is your Elijah? <laughs> Where is, said, where, where is something to help me?
Gdzie mogłabym znaleźć pomoc?
And said, I fell asleep on my knees.
Zasnęłam na kolanach. Pan Bóg powiedział do mnie we śnie: wyjdź na dwór i stań przy bramce.
And she said, the Lord spoke to me in my dream, and she said, go out and stand by the gate.
Ulicą będzie przechodził pewien mężczyzna w ciemnym garniturze i jasnobrązowym niewielkim kapeluszu.
And there'll be a man coming <laughs> down the street wearing a little tan hat and a dark suit.
On będzie z tobą rozmawiał.
Said, he'll speak to you. And she said, I've been standing here since before daylight.
Powiedziała, wyszłam tu jeszcze przed świtem i odtąd tu stoję.
And her back was wet from dew.
Miała plecy mokre od rosy. Potem zobaczyłam ciebie w jasnobrązowym kapeluszu, lecz miałeś nieść małą podręczną torbę.
And she said, and I seen you come in that tan hat. He said, but you're supposed to be packing a little satchel. I said, I left it in the hotel.
Zostawiłem ją w hotelu, powiedziałem. A więc mówisz, że twój chłopiec jest chory.
And I said, uh, your boy's sick? Said, he's dying.
Umiera, powiedziała.
I
Czy znasz mnie? Nie, nie znam cię wcale, pastorze. Nigdy nie słyszałam o tobie. Modlę się za chorych, powiedziałem. Lecz ona nie była tym zainteresowana. Nie chciała, żeby jej chłopak umarł, będąc grzesznikiem.
I walked in, they had an old gate there, the flower pot hanging on, swinging back.
Wszedłem do środka tego starego domu przykrytego papą.
Walked in, there's a sign hanging there across that door, said, God bless our home.
Nad drzwiami wisiał napis: Boże, błogosław nasz dom. Nie było niczego na podłodze, tylko dwie ramy łóżka.
Right here in the corner was an old bedstead over here and one over here. There lay a great big fella, not a rug on the floor, great big boy, big fine-looking chap down there, I guess is a well, a hundred seventy or eighty pounds, six foot.
Leżał tam wielki mężczyzna. Wielki, przystojny mężczyzna, ważący ponad osiemdziesiąt kilogramów. Miał chyba metr osiemdziesiąt wzrostu. W rękach ugniatał koc i mamrotał.
And he had the blanket in his hand going, mmm. And she said, Mama's baby.
Powiedziała, to jest ukochany synuś mamusi. Pomyślałem, ukochany synuś mamusi.
And I thought, Mama's baby.
Choć leży tu, umierając na chorobę weneryczną.
And yet he had a, he had a social disease. And uh, she kissed him on the forehead and patted him like that, said, Mama's baby.
Ona pocałowała go w czoło, poklepała i powiedziała, ukochany synuś mamusi.
Why, my heart just started beating.
To poruszyło moje serce.
I thought, yes, no matter how deep you are in sin, you're still her baby.
Pomyślałem, tak, obojętnie jak głęboko jesteś w grzechu, pozostajesz ciągle jej ukochanym dzieckiem.
And then I thought, see, no matter how bad off he was, it's still Mama's baby.
Widzisz, obojętnie w jak złym on jest stanie, był nadal skarbem swej mamy.
I thought, God said, a mother may forget her suckling babe, but I can never forget you.
Potem pomyślałem, Bóg powiedział, że matka może zapomnieć o karmionym przez siebie piersią niemowlęciu, lecz ja, Bóg, nie mogę nigdy zapomnieć o tobie, bo twoje imię wyryte jest na mojej dłoni.
For your name's engraved in the palm of my hand. How could it be?
Rozumiecie? To jest niemożliwe, aby Bóg zapomniał o swoim ukochanym dziecku.
I looked at that poor old saint walking around there.
Patrzyłem na tą ubogą świętą kobietę.
You could tell, brother, she didn't have nothing in the house, but she had something in the house that every house in Indiana or everywhere else ought to have in it.
Było widać, że nie miała w domu dosłownie niczego. Posiadała jednak w domu coś, co powinien mieć każdy dom w jakimkolwiek zakątku świata.
God.
Był to Bóg.
I'd rather have that than have a big fine home with pin-up girls and all that her nastiness.
Wolę to, niż wielki, piękny dom ze zdjęciami modelek i tym całym wulgarnym paskudztwem.
Old Bible laying there where it's open, old pages, wrinkled.
Tam leżała stara, otwarta Biblia z pomarszczonymi stronicami. Spojrzałem na tą kobietę.
I looked at her, and she said, the parson come pray for you, honey.
Powiedziała do syna: kochany, pastor przyszedł pomodlić się o ciebie.
Mm.
On tylko coś wymamrotał.
Mm.
Hm, jest ciemno.
Dark. Mm.
Co on mówi?
And I said, what's he saying? She says, he doesn't know.
Zapytałem. On nie wie, gdzie się znajduje.
The doctor man says he's out of his head.
Doktor powiedział, że on nie wie, co się z nim dzieje.
Said he thinks he's out in a big sea somewhere and he's rowing a boat.
Myśli, że jest gdzieś na otwartym morzu i wiosłuje płynąc łodzią i że się zagubił.
And he's lost.
I tego nie mogę właśnie wytrzymać, pastorze.
And said, that's what I can't stand for, to know my baby dying lost.
Świadomości, że moje ukochane dziecko umiera, będąc zgubione.
She said, I know you come to help me because the Lord's done told me so.
Wiem, że przyszedłeś mi pomóc, bo Pan Bóg mi to powiedział.
I said, I'll pray for him.
Powiedziałem, pomodlę się o niego.
And I said, maybe the Lord will heal him.
Może Bóg go uzdrowi.
She wasn't interested in that.
To ją nie interesowało.
She just wanted him to raise up and say that he was saved.
Chciała tylko jednego, żeby odzyskał świadomość i wyznał, że jest zbawiony.
That's all. You're so long as you're saved, no matter you have to go anyhow.
Liczyło się dla niej tylko jego zbawienie.
So sometime, as long as you're saved, oh, if we could just get that attitude.
I tak kiedyś musiałby odejść z tego świata. Ach, gdybyśmy tylko mogli mieć takie nastawienie. Ona wiedziała, że wtedy będzie mogła spędzać ze swym dzieckiem wieczność w tym domu po tamtej stronie.
That eternal home. She knows she'd live with him again. Said, if I could just hear him say he was saved.
Gdybym tylko mogła usłyszeć od niego, że jest zbawiony, powiedziała.
I said, let's bow down.
Uklęknijmy, powiedziałem.
And she knelt down.
Uklęknęła.
I stuck hold of his feet.
Chwyciłem go za stopy, które były bardzo zimne i lepkie.
His feet real cold and stinking.
Nie mogłem go przykryć tym cienkim kocem.
And I couldn't pull a cover over a little blanket she had on him there and just had on his uh, trunks, you know.
Przyciągał ten koc ciągle do siebie, myśląc, że jest jego łodzią. Trzymał go kurczowo.
And so he, he just pulling that back like that, just thinking he, he kept saying, it's so dark.
Wydawało mu się, że wiosłuje. Ciągle powtarzał: jest tak ciemno, mamrocząc, tak ciemno.
Mm, it's so dark.
Próbowała powiedzieć coś do niego, lecz on mówił tylko: jest ciemno i zimno, i przyciągał koc.
Then she tried to talk to him, and he just keeps saying it's dark and cold, and just pulling. I said,
Proszę pani, czy mogłabyś poprowadzić nas w modlitwie? Powiedziałem. O tak, odpowiedziała. W tym pomieszczeniu byłem tylko ja, ona, ten chłopak i Duch Święty. Ta stara święta kobieta modliła się. Ach, kiedy rozmawiała z Bogiem w modlitwie, było widać, że nie był to jej pierwszy raz. O tak, wiedziała, z kim rozmawia. Powiedziała, Panie Boże, nie wiem, co zrobisz, ale wszystko dzieje się tak, jak powiedziałeś. Wiecie co? Tak się cieszę, że On nadal jest tym samym Jezusem, jakim był dla świętych w przeszłości. On dzisiaj jest ciągle tym samym Jezusem. Nie pytałem jej, jakiego jest wyznania. To nie moja sprawa. Ja byłem posłuszny poleceniu Ducha Świętego, a ona robiła to samo. Chcieliśmy zobaczyć, co uczyni Bóg. Kiedy skończyła się modlić, podniosła się, pocałowała syna w głowę i powiedziała, pobłogosław moje dziecko Boże. Potem zapytała, a czy ty pomodlisz się teraz, pastorze? Tak, proszę pani, odpowiedziałem. A było już wpół do dziewiątej, może piętnaście po ósmej. Byłem trzy kilometry od lotniska. Samolot miał odlecieć o siódmej i nie wiedziałem, kiedy w ogóle będę mógł stamtąd odejść. Położyłem więc ręce na jego stopy i powiedziałem, Niebieski Ojcze, nie rozumiem tej sytuacji. Półtorej godziny temu miałem odlecieć samolotem, lecz Ty mówiłeś ciągle, idź dalej. I oto dokąd doszedłem do tej chwili. Ta pani powiedziała, że widziała mnie, jak przychodzę. Panie Boże, jeśli to byłeś Ty, wtedy nie wiem, co robić, prócz włożenia rąk na tego chłopaka. A kiedy to uczyniłem, wtedy on odezwał się, ach mamo, teraz robi się jasno. Po pięciu minutach siedział już na boku łóżka, obejmując swą matkę. Wymknąłem się stamtąd, złapałem taksówkę i pośpieszyłem do hotelu po walizkę, spodziewając się, że jest przede mną dzień lub dwa dni czekania na następny samolot, jak było to w tamtych czasach. Pamiętacie, jak trudno było się dostać na samolot w tamtych powojennych czasach. Wsiadłem do taksówki i pojechałem na lotnisko. Właśnie kiedy wchodziłem, usłyszałem: za chwilę odlatuje samolot do Louisville w stanie Kentucky. Lot numer sto dziewięćdziesiąt sześć. Bóg zatrzymał ten samolot na ziemi z mojego powodu. Wierzę w to całym sercem. Dwa lata później jechałem pociągiem do Arizony na zgromadzenie u brata Sharita. Po drodze pociąg zatrzymał się na stacji w Memphis. Kanapki w pociągu kosztowały około sześćdziesiąt centów za sztukę. Gdzie indziej mogłem je kupić za dziesięć czy piętnaście centów. Czekałem więc na postój, by kupić te kanapki. Chciałem kupić pół torby hamburgerów i zrobić sobie prawdziwą ucztę w podróży. Wyskoczyłem więc z pociągu i biegłem przez peron, szukając stoiska z hamburgerami. Pociąg miał pół godziny postoju. Kiedy kupowałem hamburgery, usłyszałem: halo, halo, pastorze! Rozejrzałem się dookoła i zobaczyłem człowieka w czerwonej czapce. Mrugał do mnie i powiedział: znasz mnie? Wydaje mi się, że nie, chłopcze. Niech pastor się zbliży i dobrze mi się przyjrzy. Wydaje mi się, że ciebie nie znam. Ale ja znam ciebie, pastorze. I powiedział mi, jak się nazywam. Zgadza się, powiedziałem. Czy byłeś kiedyś na jakimś moim zgromadzeniu? Nie, ale czy przypominasz sobie ten poranek, kiedy przyszedłeś do domu mojej mamy? To chyba nie możesz być ty, powiedziałem. Tak, to ja, powiedział. Pastorze, zostałem uzdrowiony. Jestem silny i zdrowy. A nie tylko to, bo teraz jestem chrześcijaninem.
Jeżeli jesteś zainteresowany Słowem Bożym i chcesz otrzymywać bezpłatne materiały, napisz: Wydawnictwo Boży Głos, Skrytka Pocztowa osiemdziesiąt pięć, ulica Pocztowa czternaście, czterdzieści siedem czterysta Racibórz. Telefon siedemset trzydzieści sto dwa sto trzy. Szukaj nas w internecie w w w kropka radio kropka zapraszamy kropka p l.